Kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Myśmy wstali dzisiaj ósma czterdzieści siedem, byliśmy w szoku. To znaczy ja czułam, że jest taka godzina, a mąż myślał, że jest siódma. I nawet Antoś jak wstał, mówi, tato, mógłbym sobie zagrać, a mąż mówi, nie o tej godzinie, jest za wcześnie. A nie miał się jak bawić ani nic, bo malował mąż wczoraj jego pokój, więc wszystko praktycznie jest z jego pokoju wyniesione poza łóżkiem i szafą, bo to tylko mąż sobie przesunął. I tak, i raz zazdroszczę mu, bo ma tak czysty teraz pokój. Fajny. Nasz dom też już wymaga malowania. <clears throat> Wiecie, ja tu mieszkam, więc widzę, jakie to są ściany, ale to jest plan na wiosnę. U mojego Antośka. Bardzo ładny jest ten kolor ściany, powiem Wam. O, może nawet to widać, że on nie jest taki stricte biały. On wygląda jak biały, ale nie wiem, jakby Wam to porównać. Może z tą kartką papieru. Widzicie? Ta kartka papieru jest biała, a ściana różni się kolorem, bo ona jest taka bardzo, bardzo delikatnie wpadająca w szarość. Jest to mm, farba Magnat Ceramic i no tu widzicie, nam się nawet tego nie będzie widać. O, widać, bo to były te taśmy takie do mocowania obrazków i tak dalej przyczepione i to się odpadło, no i to był goły tynk, więc y, nie zakryło się tego, no bo to poszło na warstwę już farby, a to nie, ale to kiedyś zniknie. I y, zaczęłam sprzątać u Antosia, zawiesiłam mu tu y, obrazki. Y, tą makramę miał tutaj, teraz mu to przewiesiłam troszeczkę, bo chyba tu nie będzie miał biurka, y, tylko tą y, komodę od Laurci. Zdjęcie jego z okresu maleńkości dałam mu do białej ramki, bo miał w tej czarnej, a tu to ładniej już wygląda, skoro tu już jest ta, jest w białej, więc tą też przewiesiłam. A będę chciała im takie aktualne zdjęcia tutaj yy, wstawić do ramek, tylko muszę się wziąć za wywoływanie i posortowanie reszty tych zdjęć, o których już tyle razy słyszeliście. Tylko no pierwsze muszę właśnie yy, zająć się domem i wszystkim, a jesienią, jak już będzie więcej czasu, to to zrobię. Poranne yy, maszkary. Proszę bardzo, tylko ty, ty jesteś piękna.
Badala. Badala.
Pijemy kawę i nie wiem, czemu zatkałam to ucho.
Da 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 da. Oglądam bajkę.
Boli mnie ta żuchwa.
I jeszcze mnie boli bajkę i boli mnie bajkę i boli mnie bajkę.
Ale to chyba, to chyba od zęba. Jest w ogóle dzień następny. Nasz Aston ma lęk separacyjny, taki lekki. To znaczy nawet nie lęk separacyjny, bo on nic nie niszczy z tego powodu i tak dalej. No są takie momenty, że musi zostać, <laughs> wiecie, sam. On nigdy nam nic nie zniszczył, nie zdewastował e, przez to, że zostawał sam, ale zdecydowanie woli zostać w środku, w domu. A ym, teraz w ogóle mu jest przykro, ja nie wiem, jak ja mam jechać do sklepu po prezent. A to się idzie dzisiaj na urodziny i muszę jechać teraz do sklepu do prezent. A mąż zabrał dzieci Na rowery. Nie bierzemy Astona na rowery, bo Aston, czując pęd roweru, on zaczyna bieg, biec coraz szybciej, bo wiecie, dla niego to jest frajda, no i to jest bardzo niebezpieczne dla, wiecie, prowadzącego ten rower, a tym bardziej, że mąż wiezie w foteliku z tyłu laurkę, więc go nie zabrał na ten rower i no i Aston siedzi na, siedział na tarasie i wow, wow, był za nimi. Potem poszedł do budy i tak sobie, wiecie, parę razy tak jęczał tam. Wiecie, trochę to zabawne, ale mi się tak go żal zrobiło normalnie, że teraz, kurde, jak ja mam jechać do tego sklepu? Tu to w ogóle zobaczcie, co tu jest. Tak, nie wspomnę, że wiecie, że tu było sprzątane. No ale wiecie, dzieci wykorzystują okazję do tego, że to mama zrobiła ten bałagan. Sortuję wszystkie zabawki, wszystko, co mogę, to wyrzucam. Jadę teraz na te zakupy, bo potem mi się będzie ciężko tak oderwać od tego. Jadę i wracam do tego, bo już i tak zmarnowałam tyle czasu, już jest południe i do wieczora chcę się z tym wszystkim odrobić, żeby mieć górę całkowicie posprzątaną, a jutro będę sobie myć okna. Jutro jest sobota i chciałabym, żeby właśnie na sobotę co najwyżej została mi w domu jakaś taka kosmetyka i żeby po południu móc spędzić jakoś czas ze swoją rodziną. Mąż wziął teraz dzieci na te rowery, potem pomyśli coś o obiedzie, bo ja to muszę wszystko skończyć. O szesnastej Antoś idzie na urodziny i coś będziemy myśleć, a ja bym chciała jeszcze dzisiaj pojechać na tą siłownię i powiem Wam, że zbieram kasę cały czas, żeby kupić w końcu aparat, żeby nagrywać normalnie. Ale y, muszę kupić okulary. I zobaczcie, przyszły nasze pierwsze y, próbne y, szczotki. Nasze, nasze. Nasze szczotki, które będą y, dostępne y, w naszym sklepie. Ja powiem Wam, że długo nie y, mogłam... Mam, mam fajną szczotkę, powiem Wam szczerze, ale ta leży tak fajnie w dłoni. Są to szczotki Tampico, brakuje na nich tylko jeszcze naszego logo, które niedługo się pojawi i będą dostępne szczotki. Nasz balsam super sprawdza się przy szczotkowaniu. Ci, którzy go używają, wiedzą dobrze, że on super szybko się wchłania, ale to nie w taki sposób, że się wchłonie i czujecie, jakbyście nie miały nasmarowanych tych nóg, tylko one są tak, skóra jest taka fajna, świeża, nawilżona, nie lepka, naprawdę błyskawicznie tuż przed wyjściem e, możecie nałożyć ten balsam, on się super szybko wchłania i nogi są ładnie błyszczące i tak dalej. Ja właśnie swoje muszę posmarować e, i, e, i szczotki, będą szczotki, szczotki sztywne, od razu twarde, bo e, niektórzy Uważają, że do szczotkowania najlepiej zacząć sobie łagodniejszą szczotką, ale to jest tylko wyrzucanie pieniędzy w błoto, bo uwierzcie mi, że bardzo szybko poczujecie potrzebę do tego, żeby sięgnąć po coś mocniejszego. Wystarczy po prostu delikatniej zacząć. Ja już pełny nacisk kładę na skórę. Uwielbiam uczucie po szczotkowaniu, uwielbiam uczucie, jakie moja skóra ma po szczotkowaniu. I tak. Świetna. Szczotki Tampico to są najlepsze szczotki do szczotkowania, jakie mogą być. Ona super leży w dłoni i będziemy się szczotkować najlepiej tuż po prysznicu, także mm, będzie można dostać, więc wiecie, nie ma nic lepszego niż e, wziąć prysznic używając żelu e, naszego e, o zapachu mango lub e, limonki bazylii. Następnie wyszczotkować ciało naszą szczotką i nałożyć nasz balsam. Tak, więc kolejnym produktem w naszym sklepie, który się znajdzie, już wiecie, że będą szczotki do ciała, do szczotkowania ciała, do masażu ciała na e, sucho. E, no a potem może coś e, nowego się pojawi, jeszcze zastanawiam się co. E, ale mogę Wam zdradzić, że myślę o peelingu albo o czymś, ale nowy produkt już tuż, tuż, więc zapraszam Was do naszego sklepu, do którego link znajdziecie w opisie. E, tak. No i tyle. A teraz ja zabieram, yy, zawijam kiecę. Nie wzięłam sobie portfela z góry, bo nie wiem dlaczego wczoraj z torbą z siłowni wyszłam na górę i jadę zakupić e, prezenty urodzinowe. Dobra, pokazuję Wam, co kupiłam. Kupiłam dla, dla Urki dresik, spodnie jej wzięłam na rozmiar sto dziesięć. E, takie, fajny ten dresik. Sama bym nosiła, jakby był na mnie, to sama bym taki nosiła. Wiecie, że ja lubię takie rzeczy. E, I bluzę już jej wzięłam na sto szesnaście, e, większą, żeby miała, no bo z tymi bluzami to tak jak mówiłam. Ja Antosiowi wzięłam bluzę na sto trzydzieści cztery, sto czterdzieści, taką oto, fajną. Bardzo mi się ona spodobała. No i taką też jej e, wzięłam. Takie jemu wzięłam. Wzięłam sobie takie pojemniki, bo nie wiem, gdzieś mi poginęły wszystkie takie pojemniki na żywność, a czy wędlinę, czy ser, czy cokolwiek ja lubię schować, czy nie wiem, pokroję arbuza, żeby gdzieś z dziećmi jechać, czy i tak dalej, no to lubię sobie wrzucić do pojemnika, a ja nie wiem, gdzie mi po prostu poginęły wszystkie możliwe pojemniki, a jak już jest pojemnik, to nie ma pokrywki. Tak jak Wam pokazywałam, kupiłam bańki i te pojemniki w trzypaku, jeszcze Wam powiem ceny może tego wszystkiego. Bluza, wiecie, no jak w Pepco, bluza trzydzieści złotych, więc Laurki pewnie też, nie, bluza Laurki dwadzieścia pięć złotych, pewnie chodzi o rozmiarówkę, i spodnie Laurki też dwadzieścia pięć złotych, więc za pięćdziesiąt złotych fajny dresik. Pudełka kosztowały, jak pamiętam, dyszkę, tak, dziesięć złotych, więc za trzy pudełka dyszka super cena. Bańki piątkę, pięć złotych.
Wzięłam Laurce jeszcze koszuleczkę, bo Antosiowi ostatnio zamawiałam, dyszka, no i zdecydowanie Pepco ma lepszą bawełnę niż Sinsay, jeżeli chodzi o koszulki. Jakość koszulek Sinsaya to dla mnie dziecięcych tragedia, bo ja mam dużo koszulek Sinsaya i są spoko te dla dorosłych, a te dla dzieci, no to można trafić na fajne, ale większość to jest masakra. I, i za taką koszuleczkę fajną dycha. Super koszulka, fajna bawełna, wiem, że nic się jej z tym nie będzie działo. Byłam w Rossmannie też, kupiłam sobie z Long for Lashes zalotkę, była na promocji po czternaście złotych, a z mojej zalotki wypadła mi gumka i no i wkładałam tą gumkę, ale ona cały czas stamtąd wyskakiwała i jak wyskoczyła w końcu znowu, tak sobie przypomniałam, jak się męczyłam z tym, żeby ją tam w ogóle wcisnąć, a ona znowu wyskakiwała, no to stwierdziłam, że sobie kupię nową. Fajna, fajna. Więc zalotkę nową sobie kupiłam, od razu ten to odrzucimy. Jeżeli chodzi o prezent, no to tak jak mówiłam, to będzie jedna ten do baniek. Różowe zostawię Laurze, bo, bo ona szaleje na punkcie różu. Zresztą ja też lubię. I teraz ta gra, taka gra z Lola, widzicie, w takiej puszce fajnej. Tu jest pięć gier w grze Double na dwa, dwóch dowolnych kartach zawsze znajduje się tylko jeden wspólny symbol. Znajdź go zanim inni to, zrobią to inni. Gra, w której liczą się spostrzegawczość i refleks, więc super zajęcie. Gra jest <clears throat> dedykowana dla dzieci od czwartego roku życia, więc może w nią grać nawet pięć osób, także zerwiemy cenę. A zawartość wygląda tak. Więc wzięłam taką grę, stwierdziłam, że fajna rzecz. Wzięłam też te wydrapywanki, właśnie, na pewno to znacie. Myślę, że to się będzie też mm, podobać i można sobie tutaj stworzyć takie cuda. Mam nadzieję, że Lila będzie zadowolona. I jeszcze jedna rzecz dla Lilki to y, kubek. No tu nawet ceny nie, tu nie zerwę nawet ceny, trudno, no będzie z ceną. Tutaj zerwę cenę. Fajny, ma taki mięciutki spodek, y, otwierany z takim y, gumowym tutaj dociskiem, żeby się nie wylewało. Y, jeżeli opuścicie to w dół, to jeżeli opuścicie to w dół, to Wam się kubek nie otworzy. Takie fajne kubki możecie w Pepco dostać. I nie wiem, czy Wam powiedziałam cenę. Kubek kosztował dwadzieścia pięć złotych, także fajna cena i właśnie o tym myślałam też dla Antka, ale w końcu zdecydowałam się na ten i Lilci też bym wzięła ten, ale nie było takiego, wiecie, dla dziewczynki. Ja myślę, że ten mógłby się jej nie spodobać. Ten jest większy, więc kosztował trzydzieści złotych.
Gdyby był taki, był jeszcze z Wonder Woman, ale wiecie, no nie byłam pewna, czy jej się będzie coś takiego podobać, więc stwierdziłam, że nie będę ryzykować. Myszkę Mini raczej lubi większość dziewczynek, więc, a fajny jest ten kubeczek. Ja bym mogła nawet z takiego kawę pić, nie ma problemu, więc tak. A nie, ona to siostry wykorzystają, bo ma siostry, więc o. Taki kubek wzięłam Antkowi, on jest ze słomką. Trochę się boję, że może coś przeciekać, ale on jest jak termos y, tutaj, więc mam nadzieję, że nic nie będzie ciekło. Oby, oby nie ciekło. Zobaczymy. Poczekajcie, naleję wody i Wam powiem. Na ten moment nie cieknie. O tym Wam nie powiem, bo nie chcę go moczyć, bo idzie na prezent, ale nie cieknie. Nic nie cieknie. Tu ma taką y, y, dzióbek, więc na jakiś czas y, będzie fajny. I jest, lekkie są oba te termosy, tylko ten ma chyba czterysta mililitrów, mi się wydaje. trzysta, nie, trzysta pięćdziesiąt mililitrów, a ten już miał pół litra, więc no wzi- ja wzięłam Antkowi ten, no ale no gdzie dziewczynce taki e, kubek? <laughs> Myślę, że nie byłaby zachwycona. A może się mylę. E, idziemy też na urodziny w niedzielę do chłopczyka i, e, i e, kocha Avengersów i tak dalej, więc nic nie było z Avengersów, ale wzięłam mu taki kubeczek, także śniadania będą miały moc. E, wzięłam mu kubeczek z Avengers, a jutro jak pojadę, najwyżej pojadę sobie rano na siłownię, e, to dokupię mu coś jeszcze. I dla mojej chrześnicy kupiłam taki zestaw. Wiem, że jej ciocia zrobiła dla niej kuchnię, więc na pewno jej się przyda, a ona ostatnio tutaj jak była u nas, to Laurka też ma taki tylko różowy i zapakowała w ten koszyczek moją szczotkę, Laury szczotkę, jakieś tam Laury, wiecie, te lusterko takie zabawkowe i coś tam jeszcze. I ona powiedziała, że to jest jej, ona to zabiera. Ja mówię, że no cioć, jak ciocia będzie bez szczotki wyglądać? I Laurka. Laura już miała minę nietęgą, yy, że Nela jej chce to zabrać. I powiedziałam, ale jak jej tylko powiedziałam, że ciocia ci takie kupi, to odpuściła i zostawiła yy, Laurce koszyczek i stwierdziłam, wiem co jej kupię. I kupiłam jej jeszcze coś takiego i obiecałam, że zrobię makramę, więc mam nadzieję, że mi się to uda yy, do siedemnastego. Dobra. Tyle rzeczy kupiłam. Myślę, że dzieciaki będą zadowolone i, i co? I pakuję ten prezent od razu, żeby był spakowany. No trudno, to będzie z ceną. Nie mam markera nawet, żeby to zamazywać, ale Ten, tu poodrywałam cenówki i myślę, że taki zestaw urodzinowy fajny. Przebieram koszulkę i zabieram się za sprzątanie, bo jest... Wiecie co? Nie wiedziałam, że przy malowaniu jednego pokoju tak naprawdę będę miała bałagan w całym, w całym domu. Jak są tutaj jakieś koniary, to yy, mam do sprzedania bryczesy. Te są jak nowe, yy, z marki, czekajcie, żebym nie pomyliła, yy, które są, yy, ten są, o no, to są Cavallo. Są jak nowe, są lekko tylko przymychadzone od rzepów tutaj na dole. I mam jeszcze bryczesy z bardzo znanej marki, jaką jest Pikeur. Jedyną wadę, jaką one posiadają, to tutaj miałam taką przypinkę i jej nie ma i została taka lekka dziurka, ale wszystkie koniary wiedzą dobrze, ile takie bryczesy kosztują, więc mam je do sprzedania, bo ja już raczej na konia nie wrócę. No, do stadniny mi się wydaje, że ja już raczej nie wrócę. Coś się dzieje mi tu. I y, niepotrzebnie, żebym je trzymała, a komuś, kto y, jeździ konno, może się przydać. Więc otwieramy tu. Uuu. Lipa łóżko pod tym. Zzieleniała nam w ogóle woda w basenie. Musimy to wyczyścić, bo mąż chyba z tydzień już nie filtrowaliśmy wody i się zrobiła, ale dosypał mąż, dolał chemii i wszystkiego. Już jest lepiej, no ale dalej jest tak lekko zielono, więc trzeba to dno wyczyścić po prostu. Kochani, wracam z siłowni. Yy, powiem Wam szczerze, że yy, jest to taka padnięta. Nie wiem, ta pogoda na mnie chyba tak działa. Jest dwadzieścia trzy stopnie, jest duszno. Byłam z koleżanką, pogadałyśmy, pośmiałyśmy się. Yy, w ogóle nie mogę na nią patrzeć, bo dalej jest taka ładna, jak była zawsze. I, i tak, no. Ale w końcu się zestarzeje też, nie? <laughs> I będzie brzydka. <laughs> Nie no, tego jej nie życzę. Ale fajnie poćwiczyłyśmy, spędziłyśmy trochę czasu. Jest już w pół do trzeciej. My mamy plan jechać dzisiaj do Ikea, więc kochani, ja zakończę już tego vloga, bo myślę, że on jest już przedłużony i zacznę nagrywać następnego, tak jakby part dwa tego vloga, bo wczoraj nie zakończyłam, tu się rozgadałam, więc tak zróbmy. Tak, kochani, zróbmy, że... Mm, że tak, no że tak zróbmy po prostu.
Że nie mogę się wysłowić, że kończę tego vloga i zaczynam nagrywać następnego. Dziękuję Wam, że jesteście, subskrybujcie mój kanał, bądźcie z nami na bieżąco, kciuk do góry, odwiedzajcie nasz, nasz sklep i do usłyszenia. Pa!